Przychodzi odwaga do zaczynania nowych rzeczy. Niech przychodzi odwaga do podejmowania decyzji. Niech przychodzi odwaga. Niech przychodzi odwaga. Niech przychodzi odwaga do ich życia. Niech przychodzi odwaga do ich życia. Niech przychodzi odwaga w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech przychodzi odwaga. Halleluja. Niech przychodzi odwaga. Niech przychodzi zdecydowana odwaga. Ojcze, niech każdy lęk teraz odchodzi. Niech podejmują decyzję o odważnym postępowaniu, o odważnych krokach, Ojcze. Niech podejmują decyzję o odważnych krokach. Niech odwaga przychodzi do ich życia. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech przychodzą świeże rzeczy do ich życia. Niech przychodzą decyzje pełne odwagi, pełne mocy. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech nowe rzeczy się wydarzają, Ojcze. W imieniu Jezusa Chrystusa. Niech ten ogień odwagi, on przychodzi, Ojcze, do podejmowania świeżych decyzji. Do tego, Ojcze, aby oni przychodzili przed Twoje oblicze, bez żadnej bojaźni. Ja przeklinam każdą bojaźń w imieniu Jezusa Chrystusa. Ja w imieniu Jezusa Chrystusa ustanawiam w tej chwili odważne decyzje. Decyzje pełne mocy, decyzje pełne determinacji. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, niech przychodzi teraz odwaga do ich życia. Ojcze, niech przychodzi zdecydowanie. Niech przychodzi, Ojcze, przeciwstawienie się wszelkim lękom, wszelkim strachom. Ojcze, w imieniu Jezusa, nawet jeśli byli wielokrotnie, Ojcze, wycofani, jeśli byli wielokrotnie w takim miejscu, Ojcze, które nie pozwalało im dokonywać nowych rzeczy, niech teraz przychodzi odwaga, Ojcze, odwaga, Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech odważnie przeciwstawiają się wszelkiej opresji lęku, wszelkiej opresji strachu, Ojcze, wszelkiemu wycofaniu w imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, niech przychodzą realne zmiany do ich życia, Ojcze. Niech ten ogień, który absolutnie wszystko zmienia, wypełnia ich zupełnie. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, niech przychodzi odwaga do przeciwstawiania się tej rzeczywistości, która jest. Tej rzeczywistości, Ojcze, która ich otacza. Ojcze, która ich próbuje zdławić, która próbuje ich udusić, Ojcze.
Prawda Boża i powstanie
Niech przychodzi odwaga w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech zmienia się rzeczywistość, Ojcze, Niech ten Święty Duch, który jest, Ojcze,
Prawda Boża uwolniona, potężna prawda
w imieniu Jezusa Chrystusa.
Prawda uwolniona.
Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, niech dotyka ich, Ojcze, ta świeżość, Ojcze. Świeżość, że są mojowi Panie, że są ludźmi, w których duchu jest odwaga. Duchu żywego Boga, potężny wielki Panie, wypełniaj ich. Niech przychodzi odwaga do podejmowania decyzji, świeżych decyzji, Ojcze, do zmiany, Ojcze. Często to będą trudne rzeczy, Ojcze, ale ja Tobie dziękuję, że Ty dałeś
Niezłomna kobieta wiary.
w imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, niech przychodzi odwaga do przyjmowania świeżych rzeczy, do tego, aby słowo Twoje było uwalniane, Ojcze. Niech przychodzi odwaga do głoszenia, odwaga do nauczania. Ty jesteś Pan Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, niech przychodzi świeżość, niech przychodzi odwaga do podejmowania decyzji osobistych. Decyzji osobistych. Ojcze, w imieniu Jezusa, niech przychodzi odwaga do brania szczęścia, Ojcze. Szczęścia, Ojcze, które Ty masz, Ojcze. Niech przychodzi odwaga, Ojcze, do podejmowania decyzji, Ojcze. Zmiany życia, Ojcze. Decyzji, które będą kierowały Twoim imieniem, Ojcze. Ojcze, niech przez jego ręce, Ojcze, wiele ludzi, Ojcze, będzie wolnych, Ojcze. Niech przyjdzie ta wolność, Ojcze, przez Niego, nie tylko już dla Niego, ale też przez Niego. Niech odważnie podejmie decyzję, Ojcze. Niech zdecydowanie występuje przeciwko każdej formacji demonicznej, Ojcze. W imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, niech przyjdzie Jezusa Chrystusa następują decyzje teraz, świeże decyzje, pełne mocy, Ojcze. W imieniu Jezusa Chrystusa, odwaga do zrywania ze wszystkich kwestie Twoje. Ojcze, niech przyjdą decyzje, niech przyjdą świeże, świeże decyzje. Ojcze, niech przyjdą decyzje. Ojcze, odważne, odważne decyzje. Niech przyjdą odważne decyzje, odważne decyzje, odważne decyzje, Ojcze, odważne decyzje, śmiałe decyzje. Niech przyjdzie świeże, świeże decyzje, niech przyjdzie świeże wyswobodzenie, wyswobodzenie, wyjście z skorupy, wyjście ze skorupy, wyjście z niej. Odważne decyzje, odważne decyzje, odważne decyzje. Przeciwstawienie się temu, co widzialne, na rzecz tego, co niewidzialne. W imieniu Jezusa. Ojcze, przyjdą, Ojcze, świeże decyzje. Decyzje o tym, że Ty jesteś wielkim Bogiem. Zgodzenie się Twoim Ojcze, w imieniu Jezusa. Decyzje, które będą decyzjami realnej zmiany, realnej zmiany, realnej zmiany, realnej zmiany. Realna zmiana, realna zmiana. Alleluja. Niech przyjdzie realna zmiana. Niech przyjdzie złamane wszelkie bariery, wszelkie lęki, wszelki strach, wszelkie zażenowanie. Ojcze, w imieniu Jezusa, wszelkie wycofanie niech będzie złamane.
Przez moc Twojej odwagi. Ojcze, niech namaszczenie, które było na Jozuę i na Kaleba, niech ono zstąpi na niego. Niech ten płaszcz zstąpi na niego, Ojcze. W każdej kwestii, w każdej kwestii. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja. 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 Ojcze, niech przyjmie realna wiara. Ja przeklinam wszelką śmierć, wszelkie stany depresyjne. Ja rozwalam ścianę Panie, w imieniu Jezusa ja mówię postępowanie według ducha, w imieniu Jezusa, według ducha, według ducha, w imieniu Jezusa. Ważne, nowe decyzje, nie opieramy się na tym, co stare. Ja nie mówię, że to, co stare pozostaje, zostaje. Ja mówię świeże rzeczy, świeże rzeczy. Świeże rzeczy, musisz wchodzić w świeże rzeczy. Halleluja, świeże rzeczy. Ojcze, dziękuję Tobie za odwagę, za to, że Ty dajesz ludziom tą możliwość sięgania głęboko w Twojego ducha, Ojcze. I że będą podejmowali decyzje, Ojcze. My dziękujemy za to, że Ty jesteś tym, który nas stymuluje, że Ty jesteś tym, który nam błogosławi, że jesteś Bogiem odważnym, Ojcze. Że te lęki wewnętrzne i strach z zewnątrz, one nie będą w stanie nigdy opanowywać nas, Ojcze. Że kiedykolwiek podejdą do nas, Ojcze, te złe duchy, to będziemy odważnie występować przeciwko nim, Ojcze. Bo Ty nie powołałeś nas, Ojcze, żebyśmy się bali. Nie dałeś nam ducha lęku, ale dałeś nam innego ducha. Dałeś nam ducha miłości, mocy i zdrowego, logicznego myślenia. Ojcze, dziękujemy Tobie, że Ty dałeś nam właśnie takiego ducha. Ojcze, dziękujemy Tobie, że jesteśmy ugruntowani w sprawiedliwości, że mamy ogląd sytuacji, Ojcze, że to, co świeże jest dla nas dziś dostępne. Ojcze, i będziemy odważnie brali rzeczy w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie będziemy zostawać w tyle. Już nigdy nie będziemy zostawać w tyle. Już nigdy nie będziemy tacy, Ojcze, jak byliśmy kiedyś. Będziemy jeszcze lepsi, Ojcze, bo Ty jesteś dobrym Bogiem. Jesteś lepszym Bogiem niż to, co pokazuje nam świat dookoła. Wywyższamy Ciebie. Uwielbiamy Ciebie. Halleluja. Halleluja.
Chwała. Cudowne słowo. Cudowne słowo. Weź je. Zobacz, co Bóg robi, jak Bóg uwalnia i jak Bóg wtłacza siłę i odwagę w ciebie i we mnie. Chciałbym, żebyśmy na koniec zrobili jedną rzecz. Jak bardzo mi się to spodobało. Nie modlisz się 15 lat o żonę. Modlisz się i idziesz szukać żony, żeby znaleźć. Nie modlisz się o przełom finansowy. Ty siejesz w swój przełom finansowy. Ty, rozumiesz, twój szef nie jest twoim pracodawcą.
To Jezus daje ci pieniądze. Rozumiesz? My siejemy w królestwo. I to On nam daje. I to było cudowne słowo. <laughs> Czy masz biznes, czy masz pracę. Twój szef, twoi klienci nie są twoim pracodawcą. Jezus Chrystus jest twoim pracodawcą. Ja chciałbym, żebyśmy złożyli ofiarę, która jest wyrazem naszej odwagi. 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 Amen. Bóg uwalnia, to chcę ci powiedzieć. Bóg uwalnia Kościół od Goliata finansowego. Od Goliata lęku. Rozumiesz? Dajmy Bogu ofiarę. Chciałbym prosić te osoby, które mają kubełki, żeby wyszły tutaj. I zróbmy kroki i będziemy składać Bogu ofiarę. Pomódlmy się o to. Ojcze, ja dziękuję Ci za ducha odwagi. Odwagi, żeby dawać, żeby siać w swój przełom. I żeby uwalniać błogosławieństwo i obfitość nad Kościołem i nad każdą osobą. Praca sprawiedliwego wystarczy na życie. Ja ogłaszam to, Boże. Ja wysłałem to w imieniu